No i mamy naszą sprężarkę. Tam jest nasz parownik, a tu jest nasza sprężarka już pod wodą. Spokojnie, jest zabezpieczona. Tu jest zaślepiona. Poziom wody jest tak dobrany delikatnie, żeby się ani kropelka nie wlała czasem do sprężarki do środka. Cewka na elektromagnetycznej jest hermetyczna, ale to i tak będę później skręcał sobie, wyczyszczę wszystko. No i próba. Sprężone powietrze wtłoczymy delikatnie, żeby nam się tu nic do środka nie nalało. Jest to ryzykowne, no ale kto nie ryzykuje, ten, jak to mówią, nie, nie wygrywa. No i naciskamy. Jeżeli będą gdzieś pęcherzyki ze sprężarki, to jesteśmy uratowani. Jeżeli nie będzie, to jesteśmy, że tak powiem brzydko, w czarnej dupie, bo już pomysłów brak. Mamy dwie atmosfery ustawione, przyciskam mocniej. Cały czas powietrze leci. Bokami mi wywala, ale gdzieś na łączeniu, na korpusie, na sprężarce nigdzie nie widać pęcherzyka żadnego. No to nie jestem zadowolony z tego testu. O, teraz szczelnie leci, ale nigdzie. Nigdzie ani bąbelek. Na łączeniu, na korpusie, gdzieś spod cewki. Ja pierdzielę. Nie no, normalnie zaczynam mieć dosyć tych. Dobra, wyciągnę, co by się nie nalała żadna woda. No i co teraz z tym fantem? Kuźwa. O, tragedia.